Witam wszystkich. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj ciąg dalszy prac związanych z naprawą T25 Toyota Avensis. Już Wam mówię, o co chodzi. W tej chwili jest rozebrany układ hamulcowy. Najpierw sobie zweryfikowałem go, bo te tarcze nie wyglądały zbyt dobrze. Już Wam mówię, zobaczcie, to jest pomiar aktualny. Troszkę się odbija. Jest 8 mm i 8 setek. Normalnie tarcza nowa ma 10 mm, minimalna grubość to jest 9 mm, no tutaj jest już przekroczona. W związku z tym będą wylatywały te tarcze bębny, bo pod spodem są jeszcze szczęki. Jak tu widzicie, już jest poza minimalnym zakresem. Wyjmiemy sobie to. Momencik, żebyśmy nie uszkodzili. No bo to już sobie później wyjmę. I teraz tak, będziemy sobie musieli zluzować. Tu wiecie, jest dwa mechanizmy. Jeden jest tutaj po wyjęciu zawleczki, tam jest zębatka. Trzeba sobie ją przekręcić, żeby można było te bębny ściągnąć. Może być sytuacja, że trzeba będzie tu używać śrub, gwinty, żeby sobie ją ściągnąć, bo tu jest wszystko zapyziałe, także prawdopodobnie tak będzie w tym przypadku. Mimo poluzowania sobie na samych śrubach tutaj i w środku na konsoli też trzeba będzie wszystko sobie poluzować, bo tutaj regulacja nie jest tylko z samego otworu, tylko że będzie sobie jeszcze od środka ściągnąć troszeczkę plastików z konsoli środkowej, dostać się do śruby centralnej od hamulca ręcznego, tam maksymalnie wyluzować i dopiero tutaj sobie później regulować wszystko na regulatorach już po założeniu wszystkiego, tak żeby będą koła nie blokowały. Około 6-7 jest chyba ząbków maksymalnie do zaciągnięcia, żeby to trzymało. I już Wam mówię, o co chodzi. Wszystko będzie zdemontowane, sprawdzimy sobie osłonę, ale widzę, że już jest ok, wyczyścimy to wszystko. Pod spodem zobaczymy, czy nie ma rdzy, jeśli tak, to po prostu wylatuje nowy komplet naprawczy, wymienimy sobie płyn. Musimy sobie tutaj ten odpowietrznik dobrze oczyścić i psiknąć mu troszeczkę odrdzewiacza, żeby to zadziałało. W innych przypadkach ja to delikatnie podgrzewam palniczkiem i też to wszystko elegancko ładnie idzie. I teraz tak, co będziemy montowali? Oczywiście jak idą nowe szczęki, jeśli się pójdą z Boscha, musi iść nowy komplet naprawczy do samych szczęk. Nie będziemy tutaj nic zostawiali starego, bo tam prawdopodobnie wszystko jest zardzewiałe, bo to jest nieruszane od nowości. Nowe tarcze hamulcowe z Textara, klocki idą z Textara, płyn będzie również z Textara. I tak jak powiedziałem, w tej chwili była tylko weryfikacja, żeby sobie zobaczyć, czy one są do wymiany, czy nie. Żeby potwierdzić klientowi, że ten wymiar już jest poza granicą dopuszczalną. Tutaj będę sobie już powoli to wszystko rozbierał. Od środka z konsoli pokażę Wam później, jak to wszystko wygląda, jak to ściągnąć, jak się dostać do głównej linki. I chyba tyle. Same prace tutaj, jak widzicie, ściągnięcie koła, demontaż poszczególnych elementów nie będę Wam pokazywał, bo ktoś to będzie chciał robić, to będzie wiedział, jak ma to zrobić. Ewentualnie tylko jakieś tam Szczegóły, na co zwrócić uwagę, postaram się Wam w tym materiale zamieścić, nakreślić, podpowiedzieć, co zrobić, jak zrobić, żeby było dobrze.